Dawaj te Antosie. No dobra. A już działa? Zaloguj się przez Twitch. Ej, dobra, tak mnie bolą łapy. Ja chyba złamałem rękę ogólnie, jak się wyjebałem. Z tych schodów, nie? Dobra, co tu jest? Złote Antosie. Wybierz nominat kategorii Moment Radości.
O! Wskoczyłem! Wskoczyłem! Ej, wskoczyłem na shorta! Wskoczyłem na shorta!
Zapamiętaj teraz kombinację klawiszy.
No jest to zdecydowanie moment radości.
Tak jest!
Co on tu zrobił? 100 gier Phasmofobii?
Ja pierdolę! Polska mistrzem Europy! Wszystkich rozpierdolimy! Rozpierdolimy wszystkich!
Gra na KMF.
K, M, F!
Nie no, chuj kogo ten LOL obchodzi. Tu też znowu LOL.
Widać, że ta finezja tego czempiona.
Dobra. No powiem wam tak, no chyba Piotr Szeliga będzie miał mój głos.
Przepraszam, mogę pana pocałować w czoło? No. Dobrze, dziękuję. O kurwa. Co jest? Co?
To nie powinno być moment radości. Bo radość tutaj jedyna słuszna to Szeliga. Zagłosuj. Najlepszy odtwarzacz. Co to znaczy? A, że Just Chatting Streamer? No to Kasik, bo nie ma w ogóle gadki. <laughs> Ja pierdolę, mogłyby się streamerów głosy liczyć razy 25, nie? W topa roku.
Zwłaszcza jak tylko używasz jednego oka, a nie dwoje oczu.
A ty masz jedno oko?
Cyklop. No i na jedno oko widzę.
O kurwa, serio?
Krzysiu, zerknij na czat.
Nie wiedziałem, przepraszam jakby.
Nie no, luz.
A to jakaś od urodzenia tak miałeś, czy coś się stało?
No, miałem zaćmę wrodzoną w wieku 8, tam, no, w wieku 8 miesięcy miałem operację pierwszą, usunięcie tej zaćmy, a w wieku potem 3,5 lat miałem wszczepienie sztucznej soczewki.
Mocna wtopa, no.
Patrzcie, jakie to jest duże. Dotąd mi sięga. Czy ja mogę wam porównać mój komputer? Oj! Nie!
<laughs> Nie wiedziałem tego, to akurat śmieszna wtopa.
Do kibla i wyjebało kibel i się popłakał, bo to jakieś dziecko, dwójka dzieci mówiła siema, odpalamy petardy, tak się cieszyli, wrzucił do kibla i to wyjebało. A to nie jest petarda. A, Rawgor tak zrobił. O, no to jemu... No znaczy, no... On tam ma...
Oko chyba ma przez to jakieś gorsze, już nie pamiętam, dawno nie oglądałem Rawgora, ale on tam chyba mówił, że oko sobie uszkodził, bo wsadził to w kieliszek i
No tu dał w topę. Jasper w topa, to Jasper w topa.
Zawsze marzyłem o tym, żeby powiedzieć halo, halo Warszawa. Warszawa nie jest gotowa, więc to jeszcze nie jest ten moment. To była próba.
Aj, na finał się uda.
To była próba. To już mamy za sobą, więc tak już
Do końca. Przecież tak nie oddam na niego głosu.
To w kieliszek i nic nie widział. On nie żyje? A kurwa, Messi też nie. Dziękuję za Messi.pl za suba.
A, o kurwa, no to dobra, to faktycznie spotęgował w topę.
Wolnej ręki, Kuba.
Co?
Potrzebny...
Ej, dupa! Dupa, kurwa!
Banet? Nie, nie, nie.
Banet?
Koniec przygody kajakowej.
Dobra.
Ej, ale czemu w tą stronę?
Odepchnąłem nas. I teraz...
<laughs> No dobra, to nawet się taka śmieszna cenzura zrobiła. To Meduska winner. Słowo roku. Bisex. Wysiadamy. Ptaku? Si? Kurwa nie wiem. A kto to wybierał w ogóle? No wiadomo, że z si tutaj zagłosujemy, ale... Kurwa masz, trochę za późno tej żeśmy wprowadzili. Co tu jest? Typowy streamer.
Podpal blat? Ej, tak można? Pokaż. O kurwa. O kurwa mać. O kurwa. Ja pierdolę, ty kurwa. Ja pierdolę, pali... Ja pierdolę, poczekaj, kurwa.
No dobra, mocne.
Jak kurwa zamknięte? Pojebie mnie.
Blondynki.
Dobra, widać, że baba.
No nie wiem.
Ten. No bo Rzym upadł, to wiem, na pewno wiem, że Rzym upadł.
No ale nie no, Rzym nadal istnieje.
No ale w Asterixie i Obelixie upadł przecież.
<laughs> Tygus jest kurwa szef.
Co, wolisz grać w TFT niż mnie wyruchać?
Trochę lagi, ale chuj. Dobra, tu jest drugi monitor. Ale lagi, kurwa. No whatever. Tu jest drugi monitor.
Czyje to biurko?
Widzisz? <clears throat> Tu jest liga. Resetuję sobie Q.
Synchro? Mojego brata, no podobne mam akurat.
Tu jest... No.
O kurwa.
No to ja tak mam na przykład w nogach u pasażera w AMG. O kurwa, ty, siekiera tu jest. Klima jest? Jest. No nie no, to mocno. To mnie zadziwił.
Oraz RAM serii Fury od Kingston, który ma 6000 megaamperogodzin? MHZ, jak się czyta? 6000 mehahazorgo? Meka ampera.
Mocny RAM. Podpalenie blatu. Skradło moje serce. Ja pierdolę, to taki loading? Kurwa, to my nie zdążymy. Ucięty shot. To trzeba sprężyć ruchy.
Kurwa!
Misio goni, misio nie goni. Już wątpię, żeby był taki uparty.
To śmiesznie.
Ogólnie jak wyłączy streama, znaczy, że się... Patrz na jego minę! Nie rób tego, proszę! Jak wyłączy się stream, znaczy, że się wypierdoliłem.
Ten klip nie jest dostępny, to nie wiem, co to było, okej, bagieta.
Ej, jak już tak jesteśmy,
Właśnie.
O kurwa. A to nie jest tak, że...
Jak tutaj się...
Las Ruda Popioły, kurwa, znasz to? Las Ruda Popioły?
Nie wiem.
O kurwa, Las Ruda Popioły.
A bo trochę za daleko jesteśmy, nie?
Ha! Ja pierdolę, to coś po lewej wyskoczyło jak chuj, nie?
Nie, nie.
Ja pierdolę.
Bo mi kurwa skrzynia biegów. Nie,
w takim miejscu rozjebałeś skrzynia biegów. Ja pierdolę, tak z horroru.
Nie mogę wbić tego.
Jak z horroru.
Ja nie mogę wbić tego. Nie, kurwa. Nie mogę wbić biegu, stary, nie.
Sajo ma bana za co? Toż to dobry chłopak był.
no, Kurwa, przysięgam. Zapalę ci światło.
Ej, to jest dogadane, żeby mnie wyruchać. To jest...
<laughs> Ej, nie, no stary.
Misio nie goni. Wydaje mi się, że Misio nie goni tutaj powinien być zagłosowane. Wydarzenie roku. Metin 2X ITM, Awantura Obejmy, Bita Śmiekanka, Wielka Bitwa Wękarska. To robił Remsuła, zagłosowałbym na niego. No nie na Awantura Obejmy, no to syf w porównaniu na przykład do urodzinowego Bandury. Więc daję wędkarską.
Przepraszam, co robisz wieczorem?
O kurwa, nabitej chłop pobił babę, zapomniałem, zjebałem. <laughs> Ale to akurat dobre. To dobry szocik.
Polish.
Oh, nice. How
do you say I love you in Polish?
Kocham cię.
Możesz cofnąć, wróć do poprzedniej. No to bita śmietanka.
Polish.
Oh, nice. How
do you say I love you in Polish?
Kocham cię.
Please. What?
Kocham cię.
Kocham cię. It's love. I love you in Polish.
Kocham cię?
Kocham. K. K.
Ko. Kocham. Kocham cię.
Like K O K O K.
Okay. Kocham cię.
Oh, yeah, exactly.
Ah, that's cute.
Ooh, where are you from?
Thank you.
Where are you from?
I'm from France.
Oh, parlez français?
No.
Czekaj, muszę ogarnąć ognia.
Idziemy, nie, kurwa, jaki ogień. Trzeba, pa. Pa. Fire? No i zajebiście, kurwa. Ogarnięte fuj, nie?
Elris.
Pa, kurwaśka.
Tygrys na tarciu.
Jest w łazience. Idź sobie, idź się kąpać.
No dobra.
No.
Ej. Czemu?
Kurwa, powiem wam, że to... Że Medy mnie śmieszy akurat, więc nie wiem.
Serio?
Mhm.
No dobra, to nie. Jak chcesz.
Kurwa, ale... On to jest Adamcy, tak? To jest śmieszniejsze dla mnie. <laughs> On tak śmiesznie patrzy.
Przepraszam, co robisz wieczorem?
<laughs> Dobra, to głosuję. Najlepszy streamer IRL. Franio, nie wiem, bo oni Franio poszedł na Kika, to nie wiem. Się ja ogólnie gardzę streamerami IRL. Jakby tak szczerze wam powiem. No nie nimi, <laughs> tylko po prostu tym contentem, bo większość to tak jest, że nie wiem, tak mi ich zawsze szkoda na koniec dnia, jak oglądam streamy, na przykład oni, nie wiem, nie chcą iść czegoś zrobić, to ta widownia tak jakby kurwa tam siedziała tylko po to, żeby zobaczyć, jak im się dzieje krzywda, albo jak zrobią, jakby nie wiem, wiecie o co chodzi, jakby jak źle się dzieje dla streamera, to zajebiście, tak jakby to jakby nie było ich widzowie, o. Sam robiłeś IRL? No tak, ale ja mówię o takim jakby byciu streamerem IRL, że po prostu na koniec dnia uważam, że ta widownia, która ogląda IRL, to i tak dużo było przykładów, że było dużo tych takich chujowych zachowań, że niby, wiesz, już widać <laughs> jak tam kurwa łeb paruje tym streamerom od tego IRL, a ta widownia go tak jeszcze dojeżdża w chuj, nie? No co, Mokry Suchar, nie wiem, Adamcy, Azdus, no dam na Tuszola, po prostu. Bo jedyny jestem zaznajomiony z jego contentem, ale Meduska też robił spoko te IRL. Nie wiem, co Franio robi w sumie, bo nigdy tak się nie przyjrzałem. Zaraz Cage, wiem, odpalimy Cage i potem dokończę to Antosia.
Dla moich kolegów z drużyny będzie robiony. Ale musi być fokus. No chodź.
Do końca tamto. No dobra, zakumałem teraz. Dobry stream snipe, dobra kontra.
Let's go. No to chcecie kurwa show? To macie kurwa.
<laughs>
Czas się kończy, nie? Plecki? Plecki tu.
Mocne, mocne.
Cudownie. Majsiu, uspokój się!
Ten to całe życie strzelał, kurwa. Takie rzeczy, że nie wiem, co się dzieje. Szalone 5K.
One down. My ult's ready.
Nice. Operator left side.
No co do końca, no ja widziałem całe to, bo ja grałem ten turniej i na tym turnieju jak się wyjebałem, bo mnie jebany kurwa kostek pies bił, to widziałem tego shota, kurwa mać, nie wkurwiać mnie.
Majsiu, uspokój się!
Mocne, mocne.
Nine fuck.
He was with them, he was with them, bro.
Nice, well played.
O, next ma 100 tysięcy to ma wziusów? To co on tu zrobił?
Kurwa, odbić.
Gruba leży.
Oni mają 0 HP.
Fleszuję tam górą.
Co kurewko, dawaj mi to kurwę!
Ale uważam, że lepsze zrobił, jak tam przez takiego smoka po CT przebijał na B. Mamon?
Ja pierdolę. Chyba Timo dla mnie wygrał jak coś. <laughs> Bo mnie <laughs> rozbawił mnie. Dobra, oddaję głos na Timo, jest 20. Chodząca gwiazda. Kompletnie nowy, którzy zaczęli się wybijać.
Za ile gramy w tego Faceita?
No już.
Za 10 minut.
A, już. Okej. Wiesz, że mogłabyś się zgubić.
Marian czy Amar?
Obojętnie, tak.
Ogólnie, Nie, na Amara, a tak ja powiem szczerze, mimo że są we dwóch na kanale, na Amara bym nie dał. Bo jesteś chujowym streamerem.
Czemu niby?
No żartuję, no nie dałbym akurat na ciebie, bo nie chciałbym, żebyś został streamerem i był top 1 streamerem, wolałbym, żebyś był top 1 muzykiem.
A, no to ma sens.
A to samo powiedziałem, żeby była kategoria rap.
No. Marian. Ten Wiele do życzenia pozostawia, jeśli chodzi o jego streaming.
Marian, Marian, Marian.
No na razie tylko Knoppers, tak?
Na razie tylko Knoppers, ale z drugiej strony...
Słuchaj, my i tak z Amarem powiedzieliśmy, że który z nas by nie wygrał, to wychodzimy razem.
No właśnie.
O.
Także obojętnie kogo zaznaczysz.
To dawaj na Julian to, na tą Julian to wyjdzie.
Ale już drugiego
Dawaj Julian, bo ma fajne cyce.
Ja bym dał Gorzyka i tak, no ale dam na Mariana. Niech ma coś. Cringe sytuacja roku.
Dzięki kupeczka, dzięki.
Bo już mnie do łóżki bolą od klęczenia.
O kurwa, ty masz tyle jeszcze
Co?
Ja Masz tyle jeszcze tego.
A to dużo?
No to za
No dobra, to koniec, Antosi.
No, Koniec.
Dobra, wystarczy. Mój głos został oddany.
No, starczy.